Cześć wszystkim, nazywam się Artur i witam Was na moim nowym kanale. Od ponad 20 lat jestem nałogowym graczem i także modelarzem, ale o tym później. Dorastałem w czasach, w których granie nie opierało się jedynie na pobieraniu wielkich aktualizacji i czekaniu na skończenie się wielkich pobierań. Dużo grałem na retro konsolach, dużo poświęciłem czasu na granie na Nokia N-Gage, o której głównie będzie najbliższe materiały będą się pojawiać. No też na Nintendo 64, na Pegasusie, na PSX-ie, więc wychowywałem się na starych grach, zdecydowanie tych takich bardziej klasycznych. No, mówiąc o Nokii N-Gage, bardzo dużo ludzi nie miało okazji się z nią zapoznać, bo u nas w Polsce była ciężko dostępna, gier było mało, dużo gier nie wyszło nigdy w Polsce, więc temat był bardzo kiepsko, kiepsko rozpowszechniony w Polsce. No ja jestem szczęśliwym posiadaczem N-Gage'a QD w wersji Silver, którego bardzo lubię, bardzo aktywnie na nim gram. Bardzo dwa ciekawe akcesoria do niego posiadam, które są bardzo też trudno dostępne. Jest to rozszerzenie czytnika kart pamięci na dwa i zewnętrzny głośnik. No i jak widać pełnej kolekcji <clears throat> 56, no można powiedzieć 57, bo jeszcze niedawno wydana gra Parasite Pack przez małe studio Low-Tech Games, która też do mnie dotarła, więc jest tutaj 57 gier, które posiadam. Są wszystkie poza jedną, wszystkie w full secie, więc wszystkie mają instrukcje, wszystkie mają wszystko to, co powinny mieć. Posiadam także kilka takich innych, mniej znanych gier, tak jak na przykład Virtua Cop, który jest tylko wersją deweloperską, albo taką bardzo rzadko spotykaną kartową wersją gry Snakes, która też była praktycznie niedostępna nigdzie. No i chciałbym się z Wami podzielić recenzjami, opiniami o każdej z tych gier, ponieważ większość z nich przeszedłem. Wszystkie mam co najmniej połowy rozpoczęte, a większość przeszedłem. Szczególne miejsce u mnie na liście dzierżą asfalty. Tutaj są asfalty, <laughs> odwrotnie. Więc Asfalt 1 i 2 to moje jedne z pierwszych samochodówek, w jakie grałem na przenośnych sprzętach, więc tutaj też warto o nich powiedzieć. Chciałbym też każdą z tych gier po kolei opisać, pokazać jakiś gameplay, opowiedzieć, o czym jest, jakieś plusy, minusy, coś takiego w takiej formie krótkich wideo przedstawić Wam każdą z tych widocznych tutaj gier. Gameplaye zamierzam nagrywać na emulatorze N-Gage'a na Androidzie, bo nagrywanie z oryginalnego N-Gage'a jest bardzo ciężkie i wymaga sprzętu, którego niestety nie posiadam, więc będziemy się musieli oprzeć na emulatorze N-Gage'owym, na emulatorze androidowym N-Gage'a, ale oczywiście każda z gier będzie nie ściągnięta z internetu, tylko zgrana z kartridży, żeby nie było, żeby były wszystkie z oryginalnego źródła. No i seria, jak się będzie rozwijać, jak się będzie podobać, jak będą subskrypcje, będą polubienia, to będę planował też opowiedzieć trochę o grach na DS-a, Nintendo DS-a, bo też posiadam sporą kolekcję, też kilku bardzo rzadkich gier.
No i też planuję może o Gizmondo powiedzieć, bo to też jest mało, dużo ludzi nie wie, co to jest za sprzęt, bo to jest bardzo taka mało dostępna, ciężka konsola do zdobycia. Także posiadam ją w full secie i mam kilka gier na nią, ale planuję uzupełnić kolekcję o wszystkie. Więc jeżeli lubicie taką tematykę, to na pewno będą się pojawiać jakieś nowe materiały na ten temat. No i chciałbym też, jako że jestem początkującym youtuberem, więc zaczynam dopiero, więc na pewno nie jest to tak profesjonalnie nagrane, tak jak powinno być, więc zapraszam do komentarzy, do opinii o filmie, czy się podoba Wam, czy nie, czy coś zmienić, jak to w ogóle wypada. Tylko prosiłbym też o kulturalne wypowiedzi, bo jesteśmy dorośli, jesteśmy duzi, więc nie musimy się obrażać ani na sobie jakichś nieprzyjemności robić w komentarzach. Także to by było na tyle teraz. Trzymajcie się. Teraz już w trakcie jestem nagrywania filmu o pierwszej grze na N-Gage'a, ale tutaj nie chcę nic spoilerować. Będę wszystko na bieżąco wrzucał na kanał, więc kliknijcie subskrypcję, dzwoneczek i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.